Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Uwaga! Posezonowa oferta. Tylko teraz zestaw satelitarny za jedyne 199 zł. Odwiedź punkt sprzedaży lub zadzwoń i zamów.
Odkryj najmodniejszy, niesamowicie intensywny kolor. Nowa farba do włosów Brilliance firmy Schwarzkopf. Modna innowacja zawierająca Brilliant Color System. Mikroskopijne, skoncentrowane pigmenty wnikają głęboko w strukturę włosa, nadając mu intensywny i modny kolor. Tak lśniący i trwały jak brylanty. Tylko teraz nowa farba Brilliance w promocyjnej cenie. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Cudownie. Całe mycie na nic.
Nie dla mnie. Ja mam Clean.
Clean?
Tak. Clean sprawia, że połysk trwa dwa razy dłużej. Dzięki nanotechnologii Klina deszcz spływa całkowicie, a zacieki nie powstają. W ten sposób Clean zapewnia połysk bez smug, który trwa dwa razy dłużej.
Cóż, spróbujmy jeszcze raz.
Ale tym razem z Klinem.
O, świetnie.
Clean. Aby połysk bez smug trwał dwa razy dłużej. Jakość firmy Henkel.
Słonko podaje, dziewczynki się gotują, kolesie wyemigrowali. Tak! Blondynki, brunetki, jak foczki, jedna obok drugiej.
Teraz sobie pofantazjujesz. W Era Tak Tak minuta rozmowy kosztuje cię tylko 29 groszy. Wystarczy wysłać SMS-a.
Cześć Andrew, ale balanga normalnie impra roku. Laski zapodają taniec brzucha na stole. <laughs> Jestem królem parkietu.
Sprawdź w Era Tak Tak, naprawdę możesz więcej. W zestawach Era Tak Tak Nokia 3410 lub Sagem MY X1 w nowych, lepszych cenach.
Sponsorem serialu jest wydawca dwutygodnika Świat Seriali.
Na serial zaprasza producent leku przeciwbólowego w tabletkach musujących Efferalgan.